Witajcie na Community Day z Beldumem, będzie Shiny do złapania i udało się, Niantic nie zrąbał Meteor Masha, jest dwubarowy, sto damage'a, zajebisty będzie Metagross, najlepszy stalowy Pox obecnie dostępny w grze, także Stardusta można nie żałować, no takie dwa albo trzy egzemplarze z dobrym V oczywiście i piętnastką ataku. W Japonii mieli problemy, więc w Japonii będą mieli przesunięty Community Day, nie wiadomo na kiedy, bo chyba jeszcze nie ogłosili na kiedy, więc będą mieli powtórkę. Yy, no i co wiadomo, trzygodzinne lury, Shiny Beldum, szybciej się jajka będą nam wykluwać w czasie Community Day. Także bez tego, bez szału. Jest też paczka, zobaczymy sobie w sklepie paczkę Community Day Box. Deal życia, czyli trzy zwykłe inkubatory, trzy Lucky Eggi, jeden lure i trzydzieści ultraboli za czterysta osiemdziesiąt coinsów, także szału nie ma, dupy nie rwie, ale to nigdy Community Day Box szału nie miał i dupy nie rwał. Więc to jest standard. My jesteśmy jakieś dziesięć minut przed, także zobaczymy się na pierwszym Shiny prawdopodobnie.
A smutna wiadomość.
A smutna wiadomość jest taka, że nie wbiliście odpowiedniej ilości łapek w górę i nie wbiliście odpowiedniej liczby wyświetleń i nie będzie żadnych niespodzianek, kart Google Play i tak dalej. A my zobaczymy się na kolejnym Shiny. I jest pierwszy Shiny, musimy go znaleźć w trawie. Uwaga. I będziemy robić expert handlera.
A ci ucieknie?
Prawie. Prawie.
No.
Shiny. Jest expert handler. Nie, jest, dobra. Fuck. I mi uciekł. Muszę od nowa. Jest expert handler. Nie ma. Fuck. Dobra, jest. Tylko nie mogę trafić. Złota malina jeszcze, właśnie.
I ultrabolem!
No ale nie mogę w niego trafić. Ty trafić w to nie mogę. Dobra, na prostej trafiłem. I...
Siedzi. Zapany. Aparajs. Szrotowy, ale pierwszy jest, także widzimy się na kolejnym Shiny Beldumie. I mamy Belduma Shiny numer dwa, także Ultra Ball Złota Malina, co by nie spierdolił.
Ej, wrony będą
Zresztą mamy tego samego Shiny Belduma razem z Michałem.
Nie rób go na erze.
I teraz już do mnie coś napisał na jeszcze na Messengerze na privie, no ja to uwielbiam.
Pierdzie dostaję od kierownictwa.
Siedzi. Siedzi, siedzi.
A to jest szrot tak.
Nieprawda, to będę miał setkę, zobaczysz. Aparajs, yy, not likely. <laughs> Także lecimy po kolejnego Shiny Belduma i tam się zobaczymy.
I marzenia legły w
I mamy Shiny numer trzy, szybka akcja, także ten ma wyższy C P, więc tym razem też Złota Malina i Ultra Ball. Great Throw. Yy, ile to ma C P, a czy I V? Ktoś sprawdzał już?
A jaki to ma... Ile ma?
pięćset coś, on tam za nami siedzi.
Nie jest, nie jest.
To ja sobie sam sprawdzę.
Shiny!
Nieprawda.
No, chyba. Ej, wyłapaliście tam? Tego shiny?
Not likely.
Tak, to Rafał go ma.
No, ja też mam shiny.
Not likely. No dobra, to lecimy po kolejnego Shiny Belduma. I Beldum numer Shiny numer cztery.
Teraz lepiej i tak.
Trzeci pod rząd.
Dosłownie po dziesięciu sekundach. Także znowu Złota Malina i Ultra Ball, co by nam to nie spierdoliło.
Torcik ogólnie.
Zaatakował. Jebany. Dobra, trafiony. Tu w ogóle może być yy, I V niespodzianka, bo to z Incensa, więc nikt mi tego nie sprawdził jeszcze, więc sam sobie się zaraz mogę zdziwić. Złapany, numer cztery.
Masz zerówkę?
Not likely. Także widzimy się na kolejnym Shiny Beldumie. I jest Shiny numer który? pięć chyba, nie? sześć? Ja myślę, że mam piąt, piątego. Bez złotej maliny, bo tylko pięćdziesiąt sześć C P. Piąty, piąty. Piąty, piąty. Piąty Shiny. Także kolekcja jest. Tutaj piąty, tak. Zapany. Jaki I V? Not likely, najgorsze. Także widzimy się na kolejnym Beldumie. Shiny oczywiście.
Piu.
I jest Shiny Sriny numer sześć.
Ej, ale jest jasno.
Nie shiny.
Jestem oświecony? Na złotej malinie, co by nie spierdolił. I Great Throw. Ciekawe jakie I V. Nie mówię jakie C P, żebyście mi nie spoilerowali.
Ale nie liczy się jak dziesięć razy z tego samego Pokemona.
Wszyscy to Shiny teraz mieli.
Ja nie mam.
<laughs>
Prawie wszyscy.
Numer sześć, Aparais.
A wy co, wy wchodzicie, wchodzicie w tego samego?
Not likely, not likely, także lecimy dalej, widzimy się. Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze jest jeden, może będzie Shiny?
Ale raz wystarczy jak na jednego Pokemona mówisz shiny.
Jest Shiny drugi pod rząd!
Pierdo.
<laughs> Dobrze, że nie wyłączyłem.
Dajesz unsuba?
Dobra. Może ten będzie dobry.
Dzwoneczek też?
Też miałam dwa pod rząd.
Łapka w dół.
Siedzi.
To też pozycjonuje, więc.
To był szósty? Czy siódmy? Siódmy.
Siódmy.
Siódmy, jeśli drugi pod rząd. Szósty to był ten pierwszy, a ten drugi pod rząd to już siódmy.
Siódmy. Aparais?
Ale ty jesteś.
Też jest do dupy, także zaraz.
Dwa pod rząd.
Nie ma nic nowego, lecimy dalej. I cyk, Shiny numer osiem, jeżeli dobrze liczę. Shiny, wiadomo, złota malina, Ultra Ball, co by nam nie spierdoliło. Nie trafiłem Excelenta. Nie wie, nikt nie wie jakiego łapie, więc nikt mi nie zespoileruje I V.
Mówiłeś jaki, zaraz ci powiem.
Nieprawda, ja już złapałem, będę szybszy.
Ja już go też złapałem.
Hot my trade.
Okej. Aparais. Standardowo not likely. I jeszcze są dwa, to sprawdzimy. Zwykły. Wyjdziemy z niego. I kolejny. Też zwykły. To też z niego wychodzimy. I widzimy się na kolejnym Shiny. I mamy Shiny numer dziewięć, bez złotej maliny, bo ma tylko siedemdziesiąt sześć C P, to się na pewno złapie. Ledwo dorzuciłem. Ile to ma I V? No powiedz. siedemdziesiąt sześć C P, ile to ma? Nie, nie, nie mów mi.
On ma już ci mówię.
Sam chcę to zobaczyć. Nie, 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 nie mów.
Patrz.
Tragiczne.
trzydzieści trzy, pięćdziesiąt osiem.
Tragiczny.
Tragiczne, tragiczne, także lecimy na kolejnego Shiny Belduma.
Idealny dla ciebie.
Teraz powoli lecą.
I mamy Shiny numer dziesięć z dużym C P. Nie wiem jaki I V, bo nikt nie wie jaki I V mam. A czy z C P.
Słabe.
I mi nikt nie powie jaki mam I V.
Słabo.
Zaraz zobaczymy.
Pokaż. Shiny dziesięć C P nie mam boli.
Artur zaraz mi powie, Artur już wie, że to jest szrot.
Będzie dalej, będzie dalej, ale szybko łap, kręć i...
I leć dalej.
Co on nie ma żadnego pola?
No ja też nie mam, ale...
No boli brakuje. I aparajzik. Wonder! H P? Ty, czekaj, ma piętnaście H P.
Osiem dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć? sześćset pięćdziesiąt dziewięć.
O ja.
Dobra, ja go sobie potem sprawdzę i widzimy się w kolejnym Shiny.
Nie mam go.
Już.
I mamy Shiny Belduma numer chyba jedenaście. Duże C P, także złota malina, co by nie spierdolił. Zobaczymy, co z tego będzie, jaki I V, nie wiem. Bo reszta poszła dalej. Więc nie wiem, co to jest. Siedzi. Aparais. Tragiczny Aparais. Także niedługo zobaczymy się z powrotem. I mamy Shiny numer dwanaście, jeżeli dobrze liczę. Także standardowo ze złotą maliną. Nie dorzuciłem.
O, dziesiątka.
Ciekawe jakie I V. Pewnie tragiczne. Znając życie.
O, jaki dobry pomysł.
Ech, siedzi, siedzi.
I, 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 i... Aparais... Not likely, standardowo, tak? Ale moment, jeszcze nie wyłączamy, bo jeszcze tu jest Houndour do kliknięcia. Jest zwykły.
Trzy shiny checki tam są.
I Roselia.
I Beldum. Roselia też zwykła.
No i teraz
I Beldum, a raczej Beldam też zwykły. Także zobaczymy się pewnie za chwilę. I Community Day z Beldumem, z Beldamem się <coughs> skończyło. Ja już straciłem rachubę, także zobaczę sobie, ile ja tego Shiny w ogóle złapałem. Shiny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwanaście. Myślałem, że więcej. Momencik. <coughs> dwanaście Shiny. Tego, którego zaznaczyłem gwiazdką, to już nie wiadomo dlaczego. A, bo to jest najlepsze, jakiego złapałem. To zaczniemy od niego ewolucję <coughs> Shiny Metagrossa. Coś mi przysuszyło. <coughs>
Zdarza.
A, chyba żyję. Chyba dam radę do końca. Tak wygląda Shiny Metang, jest zajebisty. I go sobie zmienimy sobie w Shiny Metagrossa.
Pan Truskawca zaproszeni setkę miotu.
Ach, Shiny setka miotu.
Tak, było.
No. <clears throat> I zobaczymy, czy ta godzina podziała. Jest Shiny Metagross. Zajebiście wygląda, naprawdę piękny pok. Jest Meteor Mash, się zgadza. To dobrze. Yy, I losowego Belduma sobie wybiorę, żeby mieć Metanga. Zresztą mogłem zrobić też sobie później w domu. Ale już zobaczmy na odcinku, chociaż przed chwilą widzieliśmy. I ja zaraz sobie zewolu-, zewoluuję zwykłe Beldumy z dobrym I V. Na szczęście miałem parę, odłożo-, parę z jajek miałem odłożonych, bo w parku to samo poleciało. Także wychodzimy z tego. Mm, wpisujemy sobie to, co chcemy i bierzemy po name'ie. Także nie jest źle, bo mam zostawionych na ten specjalny event mam dwie dziewięćdziesiątki ósemki, dziewięćdziesiątkę szóstkę, dziewięćdziesiątkę trójkę, jedynkę i coś, co jest albo dziewięć jeden, albo dziewięć trzy. Te dwa ostatnie są dzisiaj złapane w parku. Także zaczynamy od tego. Lecimy z ewolucjami. Teraz porapować to ja nie będę, żeby tego po prostu odcinka nie przedłużać za długo, bo to jest bez sensu. Pamiętajcie, że wszystkie przydatne linki macie na dole w opisie, aby zostawić też łapkę, pamiętajcie, zostawić subskrypcję, mieć włączony dzwoneczek i być bardziej aktywni, i bądźcie bardziej aktywni pod filmami. Leci Metagross pierwszy.
Ogólnie fajnie było, dużo ludzi, dobra pogoda. Wczoraj na szczęście była ta zła pogoda, czyli jakieś tam przelotne opady deszczu i było dosyć zimno. Dzisiaj na szczęście słoneczko, małe chmurki, także idealnie. Jakieś, ja wiem, tak na oko myślę odczuwalne czternaście piętnaście stopni. Jest Meteor Mash. dziewięćdziesiąt sześć też sobie zrobimy. Ja myślę, że ja sobie tylko takie Beldumy w Metagrossy zrobię trzy, więcej mi nie jest potrzebne. Znaczy nie, zrobię sobie więcej yy, na trady. Może z trade'u wyskoczy jakaś lucky, jakiś lucky fajny, zobaczymy. Także to też jest ważne, pamiętajcie o trade'ach. Zobaczymy, czy z trade'ów coś wyjdzie. My ogólnie jak zaraz zakończymy to, to będziemy się trade'ować. Także nie będę najpierw ewoluował, tylko sobie potraduję. Co wyjdzie, to wyjdzie. I to stradowane, jeżeli będzie coś dobrego, jakieś fajne lucky, to wrócimy do nagrywania jeszcze. Jest drugi i na trzecim, czyli tamtej dziewięćdziesiątce ósmce, po prostu sobie skończymy. Także jeszcze raz, subskrypcje, łapki w górę, wszystkie linki przydatne są w opisie. Tak jak mówiłem, dzień udany. My sobie jeszcze zaraz pójdziemy zrobić Mewtwo, mam nadzieję. I potradujemy. I jeżeli coś wyjdzie ciekawego, to na pewno to jeszcze na odcinku pokażemy. I leci trzeci Metagross z zajebistym atakiem. Najlepszy obecnie pok typu stalowego. Jeżeli w przyszłości Dalgia będzie miała lepszy stalowy moveset, to pewnie będzie lepsza. Ale jeżeli chodzi o nielegendarne poki, to w tej chwili Metagross nie ma żadnej konkurencji. Także jest Meteor Mash, weszło to. Mam zrobione trzy, całkowicie mi to wystarczy, także widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach, albo zobaczymy się za chwilę. Na razie, cześć.